Do grona radnych w powiecie dołączyła nowa osoba, Elżbieta Gajewska. Zastąpiła ona Krystynę Madełę. Na poprzedniej sesji Rady Powiatu radni wygasili mandat Krystyny Madeły na wniosek jej samej. W to miejsce powołana została Elżbieta Gajewska.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczpospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Nowa radna na co dzień jest związana zawodowo z Miejską Biblioteką Publiczną Centrum Kultury w Boguszowie-Gorcach, gdzie od 2008 roku pełni funkcję dyrektora tej instytucji. Nowa rola radnej to dla Elżbiety Gajewskiej samorządowy debiut.
Na pewno będę popierać ważną i poruszaną dzisiaj bardzo często kwestię remontu dróg. Jest to rzeczywiście bolączka poszczególnych gmin całego powiatu wałbrzyskiego, także na pewno będziemy tutaj ostro pracować. Ja postaram się bardzo mocno popracować nad tym, żeby ulepszyć te drogi.
Elżbieta Gajewska startowała do wyborów z listy KWW Nasz Powiat w okręgu pierwszym Boguszów-Gorce. Otrzymała 69 głosów.